Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sprawdzać ciśnienie na wszystkich, że tak powiem, tłoczkach. Zobaczymy, czy tutaj w tym silniczku jest ciśnienie, bo słyszałem, że nie ma. I zrobimy, że tak powiem, uszczelniacze. Może sprawdzimy inaczej. Wlejemy, o, już ładnie się nagrzało. Wlejemy do każdego tłoka troszeczkę oleju i zobaczymy, czy pierścienie są, że tak powiem, zapieczone, czy może jakaś inna jest wada tego silnika, bo on nie pracuje tak, jak powinien pracować. Cały czas wyskakuje błąd wypadania zapłonu. Także mamy już nagrzany, musimy zawsze robić to na nagrzanym silniku. I co? Ja idę, gaszę i odpinamy to wszystko, nie? Dobra, mamy silniczek zgaszony. Odpinamy wszystkie ceweczki, żeby to już było. Słuchajcie, odpinamy te cewki. Jo, dobra, mamy je odpięte. Bierzemy się za wykręcanie. Słuchajcie, jeszcze muszę nie odkręcić, tylko powyciągać. Ała, panie, jakie to gorące. Wszystkie wtryskiwacze, nie? Żeby po prostu kabelki nie dochodziły do nich. Czekajcie, ja wezmę tam taki przyrząd. Mam, który ułatwi mi zdejmowanie tego wszystkiego. Ja. A nie. Jedną ręką. To wiecie co. Dobra, słuchajcie. Widzimy się za chwilę, nie? Dobra, słuchajcie. Mamy tutaj świece powykręcane. Zobaczcie, jak one wyglądają. Ładnie są powypalane. Nie ma jakichś problemów z iskrą. Ale no zobaczymy zaraz ciśnienie, nie? Musimy to sprawdzić, bo, że tak powiem, no nie jest tak, jak powinno być, tak? No nie jest. Dobra, słuchajcie. Mamy. Wkładamy. O, jest, jest. 0, 0. Dobra, idziemy kręcić. Dobra, słuchajcie. Na pierwszym. Zobaczcie. No, prawie 6, tak? Czekajcie. Prawie 6, nie? 5,5. 5,5. Także zapisujemy, a ja zmieniam na kolejny, nie? Dobra, słuchajcie. Na drugim to samo. 5,5. 5,5. Dobra, jedziemy z trzecim, nie?
Dobra, na trzecim. Ile mamy? O, 7,5, panie, tak? 7, przepraszam. 7 mamy. Siódemeczka. Trzeci 7. 7. Jak myślicie, będą zawory czy silnik do zrobienia? Także dobra, idziemy do czwartego. Dobra, na czwartym ile wyszło? Czekajcie, bo ja nie widzę. 6,5. 6,5 na czwartym. Trzeba zapisać 6,5. Nie? Dobra, lejemy olej i sprawdzamy. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj taki malutki lejeczek. Wlewamy ten olej. Ja. Tak, plus minus. Jo, dobra. Wyciągamy to wszystko. Spłynęło tam z lejeczka. Spłynęło fajnie. Jo. A, na sam koniec, na same dno. Spłynęło ładnie, mamy taki malutki lejeczek. Dobra, słuchajcie. Dopóki jest ciepły, tak, sprawdzamy. Poczekajcie chwilę. Dobra, mamy wlane. Słuchajcie, mamy wlane i sprawdzone. Wyszło ile? 6. 6. Z 5,5 podskoczyło na 6. 6, panie, 6. 6, nie 5, 6. Dobra, jedziemy z kolejnym, nie? Dobra, co mamy? Numer 2. Ile? 6,5? Jo. 6,5. Nie? 6,5. Tak? Jo. Dobra, jedziemy z następnym. Dobra, trzeci. Ile? 8. Trzeci jest 8. 8. Panie, 8, nie? 8. Dobra, bierzemy się za czwarty. Dobra, który to czwarty, nie? Ile jest? 7 z kawałkiem. 7 z kawałkiem, zobaczcie. 7 z kawałkiem. 7. 7 z kawałkiem. 7 plus 2 powiedzmy. 7, 2. Dobra, zobaczmy, jak to wyglądało. 7, 2.
Czyli tak, 5,5 do 6 wzrosło. 5,5, 6,5, 7 do 8, 6,5, 7,2. Czyli co? Krótko mówiąc, pierścienie do mycia. Płukankę i jedziemy, nie? Z płukanką lub preparatami takimi do mycia. Dobra. Idę po kamerę jeszcze endoskopową. Wsadzimy, zobaczymy co tam, czy coś widać, czy coś nie widać, nie? Także za chwilę się widzimy. Dobra, mamy tu kamerę endoskopową. Słuchajcie, zobaczymy, co tu będzie widać. Czy coś będzie widać? Co tam się dzieje w środku? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wsadźmy. No i co tutaj widać? Czekajcie, się pobrudziła? Jo, się pobrudziła, panie. Jo. Dobra. Jeszcze raz. Nie? Dobra. No i co? Widać wszystko w oleju, tak? Dobra, włączmy tą boczną. Zobaczymy, czy coś będzie widać, czy nie. Ten otwarty jest. Ten też. Wiecie co? Za chwilę będziemy się widzieć, nie? Ja muszę tutaj ten kabelek rozplątać, bo muszę nią kręcić na boki, nie? Dobra, słuchajcie. Coś tam widać. Ja powiem wam szczerze, że ja muszę tutaj kamerką tu palcami tam kręcić. O, widzicie? O. Tu jest zamknięty. Tu jest otwarty. Tu jest zamknięty. Ten jest otwarty. Już. Zobaczcie, ile jest syfu na tym wszystkim. Nie? Dobra, to jest ok. Teraz właśnie chcę wam pokazać, jaki jest syf. Zobaczcie. W komorze spalania. Widzicie? Nie? Poczekajcie, ja ją wyczyszczę, bo ona coś tu słabo, nie? Wyczyść się, panie. No i co? No, będzie lepiej chyba.
Czyli co? Syf. Czekajcie, muszę zobaczyć, zajrzeć. O! Zobaczcie, jak to wygląda. Co to jest? Na tym tłoku? Taki syf? Co to jest? Dziwnie, nie? Dobra, to jest pierwszy. Jedźmy do drugiego. Zobaczmy, co w drugim. Słychać? Panie, weź pan traf. O, tu w oleju wszystko. Bo wiadomo, że podniesiony jest, nie? Drugi. Tak samo podniesiony. O. Czekajcie. Dobra. Jedziemy z czwartym, nie? Czwarty będzie też opuszczony, no bo pierwszy z czwartym idzie w parze. Panie. Pierwszy z czwartym idzie w parze. Nic nie widać. Brudna kamera, czekajcie. To tak jest, jak się w oleju ubabra. Tak? Tak to jest. Dobra. Jedźmy. No dacie wiarę. O. Coś weszło. Zobaczcie, jaki syf tu jest. Nie? Dobra, mamy, wiemy. Przełączmy teraz na bok. Tak? A ten co? Czekajcie, bo tu kamera się do góry kopytami odwróciła. Jo, teraz będzie. Dobra. Ten jest otwarty. Czyli co? Te są otwarte, ale gdzie są zamknięte? Panie.
Ten jest. Dobra, wiecie co? Myślę, że coś tutaj jest nie halo, ale zaraz wam może pokażę, albo wam powiem przynajmniej, jak muszę to sprawdzić sam, nie? Bo ja jedną ręką to wiecie co. Dobra, kochani, słuchajcie, ja to posprawdzałem, nie? I teraz tak, coś z panewkami jest nie tak. Ten, co ja gadam, z panewkami, z zaworami. Coś z zaworami jest nie tak, bo w pierwszym były bardziej otwarte niż w czwartym. Więc co? Nie z panewkami, tylko z zaworami. Teraz, że tak powiem, musimy rozkręcić tutaj pokrywę zaworów i poustawiać zawory, no szczelinki w tych zaworach, tak? Musimy to wszystko wyregulować. Zobaczymy, ale nie mam szczelinomierza, więc za jakieś 2-3 dni zamówię szczelinomierz, przyjdzie do nas szczelinomierz i wtedy rozkręcimy to. Uszczeleczkę też zamówię, tak? Żeby była nowa już pod właśnie te nasze zaworki. Pod zaworki, pod pokrywę zaworów, nie? No i będziemy te zawory regulować. Także co, na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Oczywiście suby, a przede wszystkim wasze komentarze. Podpowiadajcie, co powinienem zrobić, co by pomogło, bo mówię, tak jak tutaj karteczkę już zaniosłem do domu, musiałem iść telefon jeszcze podładować i powiem tylko tyle, że co jakiś czas, że tak powiem, poprawia się to ciśnienie, ale muszę jeszcze tylko te zawory poustawiać. Jeśli te zawory poustawiam i to nie poprawi ciśnienia, tak? No to wtedy co? No co? Zdejmowanie głowicy i będziemy zaglądać od środka, jak to wygląda, nie? No, z tej strony jako tako widzieliście. No dobra, no co? Ja jeszcze tylko muszę sprawdzić kolejne te dwa. Idę zaraz jeszcze przekręcę kluczykiem i sprawdzę dwa. W razie jakby coś się działo, to w następnym filmiku zobaczycie. A jeśli nie, no to albo do tego dogram, oczywiście nie. Coś do tego dogram, żeby to było w jednym, nie? Dobra, idę kręcić, a my się widzimy w kolejnych odsłonach. Cześć. Dobra, kochani, słuchajcie, sprawdziłem ten drugi i trzeci. Tak, w drugim i trzecim jest wszystko w porządku. Pierwszy i czwarty są jakby, no coś tam im dolega, nie? Musimy teraz te szklaneczki, nie szklaneczki, tylko poustawiać te zawory, nie? Szczelinki pod zaworami, także będziemy w następnym odcinku tym się zajmować. Także na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym, a ja to składam. Trzymajcie się, cześć!